Siemka, siemka, w drugim odcinku z serii Redstone Ready. Hmm, what? Clear z góry nie będę, czekał na deszcz. Dobra. Negacje mają wiele zastosowań, ale do wielu mechanizmów to właśnie one decydują o tym, czy będzie nam on działał, czy nie. No dobra, no to zacznijmy. Pierwszą negacją jest ta podstawowa, która wygląda tak. Gdy położymy coś nad niej, dźwignia jest wyło-, widzicie, dźwignia jest wyłączona, ale tutaj drzwi są otwarte. Tak samo piston jest u góry. Tutaj jest zaświecona pochodnia, tu nie ma sygnału, a tu jest. Gdy przesuniemy dźwignię, tu sygnał się wyłączy, drzwi się zamkną, piston wejdzie w dół, a czerwona pochodnia się wyłączyła. Czyli tym są negacje. Negacje mu-, nie mogą, nie muszą być tylko wy-, yy, używane jako właśnie do zmieniania. Może być też jako nieskończenie wysoki transport w górę. Klikniemy tutaj. Tutaj się zaświeci. A gdy zgaśnie, to się skończy. Kolejną opcją jest negacja, która zmniejsza czas otwarcia, y, działania bloku. Na przykład ten tłok normalnie by się otworzył na czas po prostu na przykład taki. Czyli to dosyć długi jak na y, tą maszynkę. Gdy klikniemy jednak tutaj, to wtedy na tylko tyle. Jak to działa? Gdy tylko malutki sygnał przechodzi przez to i idzie aż do tłoka, bo akurat gdy już się kończy na ostatnim repeaterze, gu-, guzik przestaje emitować prąd i ta dźwignia się włącza. Dzięki temu tylko na mały czas bez problemu jest na tym włączyć play. Podstawowa negacja oczywiście, nic nie ulepszona. Taka. O, ostatni, drugi transport, druga opcja transportu w górę, a także możliwość na przykład zrobienia tutaj drzwi, właśnie dokładnie tutaj drzwi lub pistonu. O, no, tutaj piston lub jak mówiłem drzwi, tylko właśnie musimy kliknąć. O, o, widzicie to? Ładnie działające. Tutaj tak jak klikniemy, włączy się, a po drugiej stronie włączy się, do, a po drugiej stronie się włączy, wyłączy, gdy klikniemy. No dobra, to tyle. W następnym odcinku będzie już mechanizm. Dokładnie dowiecie się w kolejnym odcinku. Siemka, cześć.